Nie, no, sam Konrad Berkowicz nie mówi, że to jest do usprawiedliwienia. Mówi, że popełnił błąd, przyjął mandat, wziął odpowiedzialność za swoje działania i to jest, to jest moim zdaniem coś, co zamyka sprawę. Tak? I tutaj to jest więcej niż może powiedzieć o sobie na przykład Partia Nowoczesna, gdzie pan Petru narobił długów. Platforma w ubiegłym tygodniu rozwiązała Partię Nowoczesna, zakończyła jej życie i zostawiła dwa miliony długu, który w tym momencie jest e, tak niedotrzymana umowa kredytowa, niespłacony kredyt i zostawione są te dwa miliony.
Ale czy
No a to, to jest już w tym momencie problem banku.
Wszystkie partie biorą dług na kampanię.
Tak? To jest problem banku, że dwa miliony nie są spłacone.
koleżanki, panie pośle, ale koleżanki i koledzy partyjni posła Berkowicza rozumieją, że, że rzeczywiście on no, jest tak, tak niezorganizowany, że może coś takiego zrobić?
A jak pan Konrad Berkowicz...
No bo wie pan, wydaje mi się to dziwne, zwłaszcza, zwłaszcza konser- konserwatywna partia, która mówi o przestrzeganiu prawa, no, no jest to jednak trudne do usprawiedliwienia, że ktoś z taką lekkością pochodzi, po, pod, podchodzi do tego, że musi zapłacić za towar w sklepie.
Ale jaka jest alternatywa? Jesteśmy konserwatywni, ale ja tego nie usprawiedliwiam. Panie redaktorze, jeszcze raz. Nikt tego nie usprawiedliwia. Był, został popełniony błąd, Konrad Berkowicz się nie uchylał odpowiedzialności, nie zasłaniał immunitetem, przyjechała policja, okazało się, że rzeczywiście wyniósł bez płacenia rzeczy, wziął za to odpowiedzialność, przyjął mandat, zapłacił. Sprawa jest w tym sensie zamknięta, nikt od
Ale to jest niebywałe.
Wyobraźmy sobie,
odpowiedzialności,
Konfederata,
wyobraźmy sobie, co by
nikt od
który kupuje w sieci
było,
odpowiedzialności się nie uchyla, tak? W odróżnieniu od...
międzynarodowej zamiast ceramikę z Bolesławca albo <laughs>
Proszę mi pozwolić skończyć. Zamiast,
ale wyobraźmy
Włocławka w
zamiast uchylać się
sobie,
sklepie, gdzie pakował to być może do tęczowej torby, czemu się bardzo
od odpowiedzialności, tak jak to robią ludzie z Nowoczesnej, Konrad Berkowicz wziął
słuchajcie,
sprzeciwialiście, i płacił kartą, a nie gotówką.
odpowiedzialność.
To jest w ogóle na tylu
ale pomyślcie sobie,
Będzie,
Jakby ja mam pytanie, czy pan, bo pan, pan
poziomach absurdalne.
będą konsekwencje partyjne?
redaktor tu poddał, poddał, poddał pan w wątpliwość, czy, czy coś takiego jest możliwe. No to ja pytanie, mam pytanie odwrotne. Jaką pan widzi inną możliwość? Czy pan naprawdę uważa, że poseł zarabiający kilkanaście tysięcy złotych, powszechnie rozpoznawalny, którego pewnie każdy tam, kto przy nim w tej, w tej, przy tych kasach był, kojarzył, kto to jest i patrzył mu na ręce, czy pan uważa, że taki człowiek w takiej pozycji by ryzykował swoją karierę, reputację, świadomie próbując ukraść garnki za trzysta złotych?
nie, nie kraść. Wystarczy.
No to jest komiczne.
Wie pan,
Za czterysta prawie.
Tak?
tak, to, ale to jest, to jest,
To jest oczywisty błąd, za który Konrad Berkowicz wziął
Panie redaktorze, można?
ja bym powiedział, że to jest,
odpowiedzialność.
Dostałem.
ja bym powiedział, że to jest tragikomiczne i nie wyobrażam sobie siebie, też człowieka jakoś tam rozpoznawalnego, który ma tak, tak, taką dozę lekceważenia i nonszalancji, że nie sprawdzam, czy to, co wynoszę ze sklepu, jest czymś, za co zapłaciłem.
Ej, tak. Ja bym powiedział bardziej niestaranności i dekoncentracji.
I właśnie pomyślcie sobie państwo, co by było, gdyby
Życzę, żeby żaden z nas się nigdy nie znalazł.
Jakby Konfederacja rządziła Polską.
Konfederacja była w rządzie i miała takie podejście właśnie nonszalanckie jak pan Berkowicz. Uważam, że to pokazuje i to pana stanowisko, że jesteście partią chłopców w krótkich majteczkach. Przepraszam, że to powiem, ale da mi pan skończyć, da mi pan skończyć.
Panie Ryszardzie, ja życzę państwu polskiemu, żeby pan nie znalazł się w rządzie i nie pełnił tam takiego stopnia nonszalancji, jaki pan miał przy finansach Nowoczesnej i zaciągania kredytów, których
Słuchajcie, bo to, co nie zapłacił Berkowicz, ale tylko powiem, to jest... Ja sprawdziłem, jak, jaka to
Drodzy
nie zabierał.
jest wielkość.
Państwo, drodzy, drodzy